Cześć, słuchajcie, święta, święta i po świętach. Od ostatniego odcinka bardzo brzydkiego podcastu minęło już kilka dobrych dni. W tym czasie zdążyłam wrócić do Krakowa, pozałatwiać kilka spraw, których obecnie nam nie brakuje, bo jesteśmy w trakcie grubej przeprowadzki, o której będziecie zresztą jeszcze słyszeć 100 tysięcy razy. No i dokładnie wczoraj skończył się 2019 rok i zaczął 2020. W ogóle 2020 nie brzmi wam jakoś tak kosmicznie. Jeszcze to 2019 było ok, ale 2020 przynajmniej dla mnie to są już latające samochody. Ale może tylko ja tak mam. No a skoro nowy rok, to i postanowienia noworoczne. I od razu kilka słów wprowadzenia. Z tymi postanowieniami u mnie bywa różnie. Czasem uznaję, że są mi kompletnie niepotrzebne i powodują wyłącznie jakąś taką dziwaczną presję i demotywują. I wtedy ich zwyczajnie nie robię. Ale generalnie uważam, że planowanie i notowanie swoich celów jest super i działa. Jestem w stanie podpisać się pod tym rękami i nogami, że jak coś zapiszesz, to jest znacznie większe prawdopodobieństwo, że to coś się spełni, więc to działa i taki nowy rok jest świetną okazją, jedną z wielu, żeby znowu sobie odrobinę pomarzyć, po czym wprowadzić te marzenia w życie. A co do samego nowego roku, to jakoś nie przypisuję mu magicznych właściwości, żeby była jasność. Mówiłam już o tym wczoraj na Instagramie, że jasno jest to świetna okazja do świętowania, do planowania i staram się tę okazję wykorzystywać najlepiej jak potrafię, ale też nie przesadzam z jakąś taką nadmierną wiarą w to, że to jest jakakolwiek granica i że ten a ten rok był zły, więc przyszły będzie lepszy. Oczywiście wierzycie w co chcecie, ale ja na przykład wierzę w to, że każdy z nas sam określa sobie te granice, od której chce zacząć coś na nowo i wcale nie musi być to kalendarzowy nowy rok. Pamiętajcie, że tę datę również ktoś tam ustalił, więc każdy z nas może ustalić sobie inną własną porę na postanowienia, niekoniecznie noworoczne. No ale tak bez zbędnego filozofowania, gdyby jednak uznać, że ten nowy rok właśnie się rozpoczął i jakby na to nie patrzeć, jest fajnym pretekstem do snucia planów, to moim pierwszym postanowieniem byłoby chyba to, żeby kontynuować to, co już <laughs> zaczęłam robić. Tak właśnie prezentują się moje postanowienia noworoczne. Zaczęłam je realizować kilka miesięcy temu. W podsumowaniu 2019 roku na Insta napisałam trochę tajemniczo, że ostatnie kilka miesięcy zmieniło mnie nie do poznania, a raczej nie mnie samą, tylko to, co mam w głowie. I trochę zastanawiałam się nad tym, czy wam o tym w ogóle mówić, czy nie, ale od kilku miesięcy chodzę do psychologa. I mieszają się we mnie dwie emocje. Po pierwsze niesamowita radość połączona z ulgą. Czuję się tak, jakbym Nie wiem, do czego to porównać. Jakbym nareszcie zaczęła oddychać i przy tym nigdy wcześniej tego nie robiła, jakbym dopiero oddychać zaczynała się uczyć, tak zupełnie od zera. Jest to fantastyczne uczucie. A drugą emocją, zupełnie skrajną, jest żal. Żal, że nie zrobiłam tego wcześniej, że tyle lat targałam na swoim karku całą masę złych emocji, złej energii i teraz te wszystkie demony, które wpływały w zasadzie na każdy mój krok, kompletnie bledną. Ja się uczę chodzić na nowo i zła jestem na siebie, że podjęłam tę decyzję tak długo, że czekałam na to kilkanaście lat. Z drugiej strony może wcale nie powinnam być zła. Może to teraz było tym najlepszym czasem, nie wiem. Niemniej jednak jest to dla mnie wręcz magiczne przeżycie, tak jakby ktoś wygonił ze mnie złego ducha. Nie wiem, do czego to porównać. Tak używam dużo różnych dziwnych, poetyckich porównań, bo nie jestem w stanie znaleźć dobrego określenia na ten stan, w którym teraz się znajduję. Ale nie mam zamiaru nagrywać o tym odcinka. Nie mam zamiaru mówić o tym nic więcej, bo proces wciąż trwa i wydaje mi się zbyt intymny. Traktuję o rzeczach, o których nie chcę mówić, nie chcę się nimi dzielić z nikim. I wiem, że są osoby, które poruszają tematy zdrowia psychicznego w mediach społecznościowych, ale to nie jestem ja. A nawet jeżeli coś takiego wydarzy się w przyszłości, jeżeli będę chciała o tym mówić, to na pewno nie w odniesieniu do moich własnych przeżyć. Tak sobie postanowiłam i chciałabym, żebyście to uszanowali. Ale na użytek tego odcinka i tysiąca kolejnych, które się tutaj pojawią, chciałabym, żebyście wiedzieli, że zmieniło się bardzo, bardzo dużo i wciąż się zmienia. Na lepsze, na najlepsze. I ta moja decyzja pociągnęła kilka innych. Przede wszystkim ostro wzięłam się za siebie, za moje ciało i za mój umysł, bo już prawie nic mnie nie hamuje. Bo tak naprawdę ja wiele razy w moim życiu brałam się za siebie, ale zawsze wiązało się to z jakimś dziwacznym poczuciem presji, które mnie paraliżowało i które sprawiało tak naprawdę, że robiłam dwa kroki w tył, a nie jeden do przodu. I teraz przychodzi mi to jakoś tak naturalnie. Jestem w stanie sobie odpuścić jakieś drobne potknięcia i po prostu cały czas prę do przodu. Więc nie sądzę, żebym w tych staraniach miała ustawać. Także postanowienie pierwsze, keep going. Postanowienie drugie, chcę robić dobro. Jeszcze nie wiem jak, jeszcze nie wiem gdzie. Zastanawiałam się nad jakimś wolontariatem i ostatnio podrzuciliście mi pomysł, jako że zaczęłam Wam trochę czytać na moim Instastory, dokładniej Dzieci z Bullerbyn. Jak wejdziecie sobie na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie na dole, to mam zakładkę w ogóle, gdzie pozapisywałam sobie to story z dziećmi z Bullerbyn. Już zaczęliśmy trzeci rozdział.
Jako że Wam czytam i w ogóle spotkało się to z fajnym odzewem, piszecie mi, że byłabym niezłym czytaczem. Nie, jest czytelnik? Nie ma takiego słowa jak czytacz, nie? Chyba nie. Że, inaczej, że byłabym niezła w czytaniu bajek. O, że mogłabym to robić w miejscach, w których dzieciaki potrzebują odrobiny ucieczki od rzeczywistości, na przykład w hospicjach. I szczerze Wam powiem, że absolutnie mnie ta myśl przeraża i przerasta, bo pomimo tych wszystkich zmian, które we mnie zachodzą, ja się nie zmieniłam w kamień, dalej jestem ultra wrażliwa, <laughs> zresztą bardzo to w sobie cenię. I wiem, bo wiem, bo wiem, bo wiem, że taka wizyta będzie dla mnie bardzo poruszająca. Ale chyba dlatego, że tak się boję, to właśnie powinnam spróbować. Styczeń i luty mam bardzo wyjazdowy, więc z tym postanowieniem ruszam pewnie na wiosnę. Jeżeli macie jakieś sugestie, znacie w Krakowie miejsca, do których mogłabym się zgłosić i w ten sposób zrealizować swoje postanowienie numer 2, to piszcie albo tutaj w komentarzach na YouTubie, albo w wiadomościach prywatnych na Instagramie, albo na maila, gdzie chcecie. Moim postanowieniem numer 3 jest to, że chcę wrócić do śpiewania. Nareszcie. Pierwszy krok już zresztą poczyniłam i zapisałam się na warsztaty organizowane przez Muzeum Etnograficzne w Krakowie, które odbędą się za 2 tygodnie mniej więcej. I będziemy śpiewać kolędy ukraińskie. I pewnie zastanawiacie się, skąd taki dziwny wybór. Ano, postanowiłam upiec 2 pieczenie na jednym ogniu. I oprócz tego, że zrobię sobie taką małą rozgrzeweczkę przed jakąś regularną aktywnością związaną ze śpiewaniem, to sprawdzę przy okazji, czy ja coś w ogóle jeszcze z tego ukraińskiego <laughs> pamiętam, bo przecież tym językiem jeszcze kilka lat temu władałam biegle. Ja думаю, що я більш-менш буду розуміти, ale ja не впевнена, тому що я не говорила майже 4 роки. No może oprócz powrotów taksówkami z imprez po pijaku, ale wiadomo, że po alkoholu język się rozwiązuje. Zatem śpiew jest moim postanowieniem numer 3. Chcę śpiewać i będę śpiewać. Amen. Przy czwóreczce napisałam sobie drukowanymi literami internet z 3 wykrzyknikami. W ogóle pardon, że ląduję dopiero tutaj z internetem, ale jak człowiek czuje, że zaczyna żyć, to najpierw biegnie na łąkę trochę sobie pobiegać, a później dopiero siada do pracy. A właśnie chciałabym, żeby internet stał się moją pracą. Na razie jeszcze częściowo, bo mój etat wciąż trwa, do skoku na głęboką wodę jeszcze nie dojrzałam chyba. Niemniej jednak dojrzałam do tego, żeby zacząć to całe szaleństwo internetowe traktować nieco poważniej. I nie będę tutaj opisywać moich celów w cyferkach, ale również takie sobie skrupulatnie wypisuję. Chcę być tu więcej i na własnych zasadach. Czyli może z mojego na wasze będziemy się widzieć i słyszeć nieco regularniej.
Moim postanowieniem numer 5 jest przetrwać przeprowadzkę i nie zagryźć się z moim chłopcem do reszty. Oczywiście <laughs> mówię to pół żartem, pół serio, bo między nami wszystko gra. Ale dopiero teraz odkrywam, jak wielkim i jak nadwyrężającym nerwowo przedsięwzięciem jest przeprowadzka do własnego mieszkania i to takiego mieszkania, które trzeba urządzić od podłogi po sufit, w zasadzie od surowego betonu. No jest to duża próba <laughs> dla naszego związku. O tym odcinek na pewno nagram, ale jak już sfinalizujemy to przedsięwzięcie. A póki co łazimy z butami, kurtkami białymi od budowlanego pyłu i drzemy koty o kolor płytek, paneli, ustawienie mebli itd., itd. Kto się przeprowadzał, ten w cyrku się nie śmieje. Teraz przybijam wirtualną piąteczkę ze wszystkimi, którzy też przechodzili albo przechodzą przez ten traumatyczny proces. Niektórzy nawet piszą, że prawie pobrali rozwody przechodząc przez ten proces, więc takim moim postanowieniem na 2020 jest to, żeby zapanować nad emocjami i wejść w ten nowy rozdział w moim, naszym życiu, jednak we dwoje. Postanowieniem czwartym był internet, a szóstym postanowieniem jest mniej internetu, bo internet chciałabym również ograniczyć, ale z pozycji takiego biernego użytkownika. Mam taką funkcję w telefonie liczącą czas ekranowy i wyobraźcie sobie, że ja z nosem w telefonie spędzam 3 godziny dziennie. No i spoko, pewnie część z Was powie, że to jest normalne, że tak to teraz wygląda. Tylko problem polega na tym, że ja nie do końca wiem, na czym ten czas pożytkuję. Jestem w stanie z tych 3 godzin, które spędzam przed telefonem, wymienić może 2, 3 rzeczy, które przykuły moją jakąś taką większą uwagę, że jestem w stanie je jakoś opowiedzieć. Jak do tych 3 godzin dowalę jeszcze 8 godzin przed komputerem w pracy i ze 3 w domu, albo nawet więcej czasami, no to zastanawiam się, kiedy mam czas patrzeć pod nogi albo dookoła siebie. To jest dla mnie przynajmniej, może jestem dinozaurem, ale dla mnie to jest koszmar, jakby się nad tym dobrze zastanowić. I jasne, że to łatwo gadać, trudniej zrobić, żeby po prostu trochę ten internet ograniczyć. Ale mam nadzieję, że coś wymyślę. Jeżeli macie jakieś patenty, żeby ograniczyć neta, to piszcie w komentarzach na YouTubie. Myślę, że nie tylko ja skorzystam. A moim siódmym postanowieniem jest coś, co może zabrzmieć kretyńsko, od razu uprzedzam, ale Chcę <laughs> znaleźć sobie znajomych. Od kiedy pamiętam, byłam kompletnym samotnikiem i nagle pojawiła się u mnie potrzeba posiadania dookoła siebie ludzi. Jakiś straszny głód nowych znajomości, w ogóle głód kontaktu z drugim człowiekiem. Pierwszy krok już zrobiłam, organizując spotkanie klasowe dla mojej klasy z liceum, co jeszcze rok temu było dla mnie zupełnie nie do pomyślenia. O tym też Wam kiedyś poopowiadam nieco więcej. A teraz czas poznać kogoś nowego. Jeszcze nie wiem jak i gdzie, ale chciałabym mieć fajnych ludzi dookoła siebie po prostu. Kurde, tak sobie myślę, że poznanie kumpla czy kumpeli jest trudniejsze niż znalezienie sobie chłopaka, przynajmniej z mojej perspektywy. Jest coś takiego w ogóle jak Tinder dla kumpli? Nie wiem, przy ilości pracy, którą obecnie mam i totalnym braku wolnego czasu, ja nie wiem, gdzie mam tych ludzi poznawać, ale coś wymyślę, coś wymyślę. Moim postanowieniem ósmym za to jest ogarnięcie rzeczy, którą odkładałam już kilka dobrych lat, a nawet nie kilka, bo to chyba jest 10 lat nawet. I jest to zrobienie prawa jazdy. Oczywiście raczej nie zrezygnuję na co dzień z komunikacji miejskiej i jeżdżenia na rowerze, bo korki w Krakowie są kosmiczne, ale chciałabym być bardziej niezależna. I ta wizja tego, że mogłabym po prostu wsiąść w auto i jechać, jest bardzo wyzwalająca. Przynajmniej cała masa dobrych emocji rodzi się w mojej głowie, w mojej wyobraźni, kiedy sobie o tym myślę. Ale bardzo długo odkładałam zrobienie właśnie prawka, bo wydawało mi się, że kompletnie się do tego nie nadaje. Jednak słuchanie o babie za kierownicą w zasadzie od małego robi swoje. I ja między innymi dlatego, że od małego słyszałam, że kobiety nie potrafią jeździć, że źle jeżdżą, są złymi kierowcami, czułam, że sobie nie poradzę, że będzie mi się prawa i lewa strona mylić i każda osoba, która będzie jechała za mną, będzie mnie wyklinać. No ale kurde, serio Chmielewska, na wiosnę uczę się jeździć. Kropka. I wiecie co? Skończę na tym ósmym. I będzie to mój kolejny kroczek do pracy nad moim perfekcjonizmem, szczególnie tu w sieci. A tak <laughs> naprawdę to niczego więcej sobie nie wypisałam. Chcę po prostu być. Mniej we własnej głowie, a więcej na zewnątrz, również z wami. Jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze postanowienia noworoczne i przede wszystkim, czy w ogóle je robicie. Dajcie mi znać albo na YouTubie, a jeżeli nie chcecie opowiadać o nich na forum publicznym, to zawsze możecie napisać do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Link znajdziecie w opisie na dole na YouTubie. A tymczasem życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia. Całuję. Cześć!